Wakacje w pełni, cieszymy się wymarzonymi wyjazdami, wycieczkami, no ale czasami przydarzają się nam jakieś niemiłe sytuacje, czy to zdrowotne, czy to oferta, za którą zapłaciliśmy, nie jest taka, jaką zastaliśmy na miejscu. No i co wtedy? O tym za chwilę porozmawiam z moją gościnią. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek, Obiektywnie o biznesie, a ze mną w studiu Agnieszka Durska z Polskiej Izby Ubezpieczeń.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No to co w takich sytuacjach właśnie, bo wakacje to wydają się takim czasem, kiedy no powinniśmy się kompletnie nie martwić o różne rzeczy, no ale przyjeżdżamy do kurortu, do hotelu i okazuje się, że no nie taki pokój, jaki mieliśmy w ofercie, albo standard całego obiektu jest nie taki, czy też basen zamiast 20 metrów ma tylko 12.
No to niestety pretensje musimy mieć do organizatora takiego wyjazdu, że sprzedał nam coś, co jest niezgodne z opisem, w rzeczywistości jest inne, brzydkie, brudne, to wtedy zgłaszamy się tam.
Mhm.
Natomiast
Ale możemy się od tego ubezpieczyć.
od tego się dokładnie ubezpieczyć nie możemy, niestety. Natomiast pamiętajmy, jak zanim w ogóle wyjedziemy, to pamiętajmy, że pech jest pracoholikiem i on niestety nie bierze w ogóle urlopu. A więc zanim wyjedziemy, niezależnie czy z biurem podróży, czy samodzielnie organizujemy wyjazd, to ubezpieczenie turystyczne jest absolutną koniecznością, jeżeli wyjeżdżamy za granicę, dlatego że za granicą koszty leczenia, i to jest ta główna rzecz.
Mhm.
Brudny pokój da się przeżyć, ale jak wylądujemy w szpitalu i będziemy musieli zapłacić kilkadziesiąt tysięcy euro, to będzie problem. Więc zapewnijmy sobie bezpieczeństwo przede wszystkim to osobiste, czyli koszty leczenia, koszty ratownictwa, koszty na przykład zgubionego bagażu, to są wszystkie.
No ale mój turoperator mówił, że mam to ubezpieczenie w ofercie.
Tak, bo jak najbardziej, jeżeli kupujemy wycieczkę w biurze podróży, to turoperator oferuje ubezpieczenie i to jest z reguły takie podstawowe ubezpieczenie, takie wystandaryzowana oferta.
Mhm.
Ale na wakacjach bardzo często chcemy spróbować czegoś nowego, na przykład uprawiać sporty, albo hotel oferuje nurkowanie w pakiecie i wtedy musimy mieć dodatkowe ubezpieczenie. Bardzo często też ta oferta biur podróży ma dosyć niskie, wystandaryzowane właśnie sumy ubezpieczenia, więc jeśli na przykład też chorujemy przewlekle, czy wiemy, że na pewno będziemy bardziej aktywni podczas urlopu, to ta suma ubezpieczenia powinna być wyższa. I zawsze lepiej o tym myśleć w taki sposób, że skoro ten pech lubi przez całe wakacje tyrać jak osioł, to Załóżmy ten najgorszy możliwy scenariusz. Najgorszy możliwy scenariusz, wymyślmy go sobie przed wyjazdem. No ja wiem, to jest bardzo przykre, żeby myśleć o takich przykrych rzeczach właśnie przed urlopem.
Kiedy już myślimy o tych najfajniejszych.
Dokładnie, ale to wtedy mamy pewność, że nic nas złego tak naprawdę nie zaskoczy. Czyli jak się wyjeżdżamy gdzieś, nie wiem, będziemy łazić po górach, to wymyślmy, że może się zdarzyć tak, że złamiemy nogę w jakimś takim miejscu, w którym nikt inny nas nie ściągnie, tylko pogotowie lotnicze, a za granicą to jest usługa płatna i to jest płatne, to są ogromne pieniądze, to jest naprawdę kilkadziesiąt tysięcy złotych, jak dobrze pójdzie. Bo może pójść tak, że to jest całkiem daleko oddalone i do szpitala jest też długi dystans, więc ten helikopter będzie długo leciał. Jak długo leci, to dużo płacimy. Więc pomyślmy o tym, że może się coś takiego stać. Nie zakładajmy, że mnie się nigdy nic nie stało i że do tej pory mi się nigdy w życiu nic nie stało, bo może się zdarzyć poważny wypadek, ale może się też zdarzyć tak, że dzieciaki zwyczajnie dostaną anginy i naprawdę będzie potrzebny lekarz na miejscu, a to też jest kilkaset euro, jeżeli oczywiście wyjeżdżamy na teren gdzieś w Europie.
Mhm.
Natomiast jeżeli wyjeżdżamy gdzieś dalej, lecimy dalej, Ameryka, Stany Zjednoczone, zawsze mówimy, tam jest naprawdę kosmicznie drogo. Azja jest kosmicznie drogo. Ta pomoc może nas kosztować kilkaset tysięcy euro, więc to są sumy ubezpieczenia, które musimy brać pod uwagę. Europa, kilkadziesiąt tysięcy euro powinno wystarczyć. Stany Zjednoczone, Azja, Australia, Afryka, kilkaset tysięcy euro, bo też musimy założyć najgorszy scenariusz, a najgorszy scenariusz mówi o tym, że nie wrócimy tym samolotem, który został zaplanowany, bo na przykład z połamanymi nogami to się nie da.
No to...
I wtedy trzeba będzie nam transport specjalny organizować. To są naprawdę ogromne pieniądze. Więc to jest ubezpieczenie turystyczne, które obejmuje to koszty leczenia, koszty transportu, również zwłok, no niestety, koszty ratownictwa.
Mhm.
Pamiętajmy, to nie jest darmowe za granicą, a leczenie również. To w Polsce mamy tak dobry system.
Czyli powinniśmy sobie spersonalizować, jak to teraz ładnie się mówi, pod konkretny wyjazd, pod atrakcje, czy też aktywności, które planujemy.
Tak. Dokładnie. Aktywności, tak. Czy jesteśmy chorzy przewlekle, bo bardzo często w takim ostrym klimacie, na przykład południowym, choroby ulegną zaostrzeniu. W związku z tym potrzebujemy mieć pewność, że ubezpieczyciel nie odmówi nam, jeżeli to jest nieobjęte ubezpieczeniem, może nam odmówić, ale jeżeli to uwzględnimy wcześniej, to mamy pomoc, więc zapewnijmy sobie tę pomoc. Sporty ekstremalne, bo czasami wpadniemy na taki szalony pomysł właśnie, nigdy nic takiego nie robiłam, ale może spróbuję tego nurkowania. A potem wypadek, komora, która jest bardzo droga, tego typu pomoc na przykład w Egipcie. Więc trzeba sobie zabezpieczyć taką ewentualność, pomyśleć, co ja będę robić, czy ja będę wyłącznie leżeć na plaży. Okej, niższe ryzyko, chociaż udar cieplny. Czy będę aktywnie zwiedzać, chodzić, patrzeć, bo mogę skręcić kostkę, mogę złamać nogę, cokolwiek może się wydarzyć.
Mhm. No dobrze i no właśnie, wydarza się taka sytuacja i nawet znam osobiście taki przypadek, kiedy turystka Wypadła z autobusu. Na całe szczęście autobus jechał wolno, ale w kraju kierowca gorąco, klimatyzacja nie dawała rady, więc otworzył drzwi po prostu w czasie jazdy. Turystce zrobiło się słabo i wypadła.
I wypadła.
Na całe szczęście obrażenia nie były poważne, ale jednak szpital, ale jednak no, jakaś operacja. I co teraz?
No mam nadzieję, że nie będzie takich ekstremalnych sytuacji. Oczywiście tutaj to wchodzimy w wypadek komunikacyjny i powinno to być z OC sprawcy, czyli pojazdu. Natomiast może się zdarzyć, że właśnie jesteśmy za granicą i jak sobie najszybciej pomóc, więc właśnie tu ubezpieczenie turystyczne sprawia, że mamy też dostęp do assistance i to assistance w języku polskim, czyli takiej pomocy, która nam też podpowie, co robić w takiej sytuacji i jak trzeba, w razie wypadku zorganizuje tę pomoc.
No tak, ale jesteśmy gdzieś za granicą, co powinniśmy zrobić? Jak sobie z tą sytuacją?
I to jest bardzo istotne, bo za granicą, nawet w tych najprostszych sprawach, to wcale nie jest takie proste, bo bariera językowa. Nawet jeśli znamy język, to się potem okazuje, że gdzieś na wsi to oni mówią w ogóle dialektem, zrozumieć się nie da, albo wszystkie placówki są pozamykane, bo to też jest w Europie sezon urlopowy, więc może się we Włoszech. Sierpień, no, absolutnie martwy, więc lepiej sobie nie wyobrażać takiej sytuacji, że szukamy na własną rękę, bo to jest trudne. Więc dzwonimy do Centrum Pomocy, Polskiego Centrum Pomocy, zgłaszamy sytuację i ubezpieczyciel organizuje nam pomoc. I to jest zupełnie inna sprawa, jest prościej. I możemy na tę pomoc liczyć. Więc oczywiście też robi to w miarę możliwości, bo jeśli ja 2 lata temu też korzystałam z pomocy ubezpieczyciela, moje dzieciaki się rozchorowały podczas urlopu. Zwykła sprawa, ja wiedziałam, co im jest, matki wiedzą. Natomiast bez antybiotyków by się nie udało. Okazało się, że w miejscowości w Austrii, w Alpach, no akurat tak się złożyło, wszystkie placówki były pozamykane, lekarze na urlopach, trzeba byłoby jechać albo 100 kilometrów do Innsbrucku, albo pani zaproponowała, ale w takim razie, bo nie ma sensu, żeby państwo jeździli, dzieci mają gorączkę, to może pomoc, telepomoc, pani, skoro pani zna objawy. No oczywiście, że tak, więc pomoc lekarza z Polski, wystawienie międzynarodowej recepty, dzieciaki po 3 dniach normalnie funkcjonowały, więc
Mhm.
nie robiłam tego sama, bo na własną rękę musiałam wszystkie te placówki obejść, obdzwonić, spróbować się dogadać. Ten dialekt austriacki nie da się zrozumieć, więc kłopot. Po co sobie marnować wakacje na załatwianie takich rzeczy? Po to jest właśnie assistance, który w takiej sytuacji pomoże, zorganizuje. Pomoże też na przykład w sytuacji no, takiej niecodziennej, kradzież dokumentów. Skierują, powiedzą, co zrobić, podpowiedzą. Szukanie nerwowo, a gdzie jest jakaś następna, najbliższa placówka konsularna. Ubezpieczyciel to podeśle, wyjaśni, pomoże w takiej sytuacji. Oczywiście musimy też to uwzględnić przed wyjazdem, że taka sytuacja się może zdarzyć i uwzględnić to w naszych potrzebach ubezpieczeniowych.
No tak, to teraz porozmawiajmy trochę o tej biznesowej części.
Jakie środki trzeba na to przeznaczyć? No bo mówi pani, że w Europie kilkadziesiąt tysięcy.
Suma ubezpieczenia.
Tak, suma ubezpieczenia. W Azji, w Ameryce, czy południowej, czy północnej, no to trzeba już liczyć czasami kilkaset, żeby być pewnym, że ta pomoc jest.
Że ta pomoc jest i obejmie absolutnie wszystkie parametry.
No, to teraz w drugą stronę, ile to kosztuje?
Ile to kosztuje? Po prostu. Zastanówmy się, ile wydajemy na cały wyjazd zagraniczny. To nie jest kilkaset złotych, to jest często kilka, kilkanaście tysięcy złotych. Dobrze by było, żeby ubezpieczenie to była, no, zacznijmy, 5% wydatek od tej kwoty, którą wydajemy na cały wyjazd. To jest minimum i pomyślmy o tym w ten sposób. To jest naprawdę ułamek tego, co wydajemy na wyjazd, a jest to poduszka finansowa, bo absolutnie nie możemy mieć pewności, że się nic nie stanie, że nie dojdzie do wypadku, że się nie rozchorujemy, bo czasami zwykłe przeziębienie albo zatrucie to już jest kilkaset euro, zwłaszcza za granicą czy w krajach na przykład azjatyckich, gdzie ten lekarz musi do nas przyjechać, czy w Egipcie, czy w Turcji, to są popularne kierunki. Więc czy jest sens ryzykować, czy po prostu dogadać się z ubezpieczycielem? Okej, ja ci tutaj przekażę moje ryzyko, ja wiem, że wystawisz polisę, która no, będzie trochę kosztowała, to jest kilkaset złotych. Ale w skali wydatków na wyjazd to jest naprawdę ułamek tego, co na wyjazd dokładnie, natomiast pomoc może być ogromna.
Tym, co się może wydarzyć.
My sobie nie zdajemy sprawy z tego, jakie to są koszty, bo jesteśmy przyzwyczajeni, tak jak mówiłam, w Polsce dzwonimy po karetkę, nie płacimy, płacimy w inny sposób oczywiście, to nie jest tak, że ta pomoc jest bezpłatna, tylko płacimy w inny sposób, nie płacimy z własnej kieszeni, a jeśli tak, to się przyzwyczajamy, że to nie kosztuje.
Aha.
To kosztuje ogromne pieniądze i za granicą, nawet jak mamy kartę EKUZ na Europę i pamiętajmy, ona działa w Europie, w Unii Europejskiej.
Pamiętajmy, żeby ją wyrobić, proszę.
Tak, dokładnie, bo to też jest pomoc. Jeżeli mamy za niską sumę ubezpieczenia w ubezpieczeniu turystycznym, to ta karta EKUZ też nam tutaj pomoże. Ona też pomoże zorganizować pomoc w placówkach publicznych przez ubezpieczyciela. Po prostu będzie szybciej w pewnych okolicznościach, także warto ją mieć.
No tak, ja tylko dodam dla przestrogi też, że turystka niestety zaniedbała swoje ubezpieczenie, przez co kilkanaście tysięcy złotych za samą operację tylko musiała zapłacić.
I płaciła z własnej kieszeni.
No ale powiedzmy, że jednak jesteśmy na tych wakacjach, tam się ubezpieczyliśmy.
Ubezpieczam się przed wakacjami, przed wylotem, przed wyjazdem, tak.
Przed wakacjami, tak, ubezpieczyliśmy się. Wszystko odbywa się fantastycznie, no ale w kraju widzimy, jaka jest aura. Czasami zbyt gwałtowne burze przechodzą. No i wracamy w naszym samochodzie, widzimy trochę gałęzi i brak okien.
I co wtedy?
I dobrze, żebyśmy mieli oprócz tego, że mamy obowiązkowe OC, to żebyśmy mieli autokasko i assistance, bo to też tutaj zadziała. Pamiętajmy też o tych ubezpieczeniach, jak wyjeżdżamy samochodem, bo ten wypadek może się zdarzyć w zeszłym roku w Toskanii, ogromny grad, też wiele szyb zniszczonych. I rzeczywiście pomoc ubezpieczyciela no nieodzowna w tej sytuacji, bo jeżeli jej nie mamy, nie mamy ubezpieczenia, no to płacimy z własnej kieszeni, to często są niestety bardzo duże pieniądze, znowu duże pieniądze, więc
Mhm. No tak, i jeszcze w dodatku nie mamy jak wrócić tym samochodem.
tak, więc ta pomoc tym bardziej jest potrzebna. Niezależnie od tego, czy wyjeżdżamy za granicę, czy nie wyjeżdżamy, pakiet assistance, autokasko, bo aura gwałtowna, ale też ochrona naszego majątku. Samochody są coraz droższe. Myślmy o tym w ten sposób. Jeszcze jak mamy nowy samochód, to pewnie leasing albo kredyt i to autokasko musi być.
Mhm.
Natomiast jeśli bez tego kupujemy auto czy auto używane, to nie myślmy, że okej, a używane to ja nie muszę tego mieć. Muszę, warto, bo nawet jeśli auto ma wartość na przykład 20-30 tysięcy, na to ubezpieczenie wydamy powiedzmy około 10% wartości samochodu, to mamy pewność, że jak właśnie gałąź zniszczy nam ten samochód, bo tak niefortunnie upadnie drzewo, że będzie kasacja, to my dostaniemy te pieniądze od ubezpieczyciela, możemy kupić drugie auto w podobnym zasięgu.
A w momencie, kiedy nie, to...
No to jesteśmy stratni, jesteśmy do tyłu, więc czy warto ryzykować przy tej aurze, kiedy...
Ale możemy próbować dochodzić, nie wiem, od miasta, od właściciela drogi, posesji.
To jest tak, to jest trudna sprawa, bo musimy udowodnić, że to konkretne drzewo było chore, było zaniedbane, a ja tylko powiem tak, burza to jest taki żywioł, który naprawdę nie ma odpornych drzew. Nie musi być drzewo chore, po prostu siła wiatru i opór liści. Drzewa są zielone, piękne, mają mnóstwo liści. Jest to tak silny opór, że po prostu gałęzie pękają, łamią się nawet w zdrowych drzewach, więc tu nie ma gwarancji, że akurat staniemy pod starym drzewem i będzie łatwo to udowodnić, a ciężar dowodu na nas spoczywa, więc trudna sprawa, lepiej nie ryzykować, aura gwałtowna, ale też kradzieże, też stłuczka z naszej winy, no przecież wtedy też trzeba auto naprawić, nie ma sensu płacić z własnych pieniędzy.
Mhm. Okej. To jeszcze tylko zapytam właśnie, bo tutaj powiedziała Pani o tej sytuacji, że wyjeżdżamy autem za granicę. Powinniśmy dopilnować, czy to jest standardowe, że auto jest ubezpieczone, na przykład, nie wiem, jeśli jest w Polsce ubezpieczone, to ubezpieczenie obejmuje Europę.
Koniecznie. Już mówię, jak to wygląda. Sprawdźmy zasięg terytorialny naszej polisy. Oczywiście OC jest obowiązkowe, to w ogóle nie ma dyskusji, bez OC nie wyjeżdżajmy. Ostatnio PBUK, Polskie Biuro Ubezpieczycieli Komunikacyjnych, podawało dane, jak wiele wypadków powodują polscy kierowcy, niestety zbyt wiele za granicą i bardzo wielu z nich nie ma ubezpieczenia OC.
A to oznacza, że za szkody płacą potem z własnej kieszeni i to nie są, to są naprawdę ogromne pieniądze, sięgające wręcz milionów złotych, więc czy jest sens się rujnować w taki sposób, jak się nie dopełni tego obowiązku, bo to jest obowiązek, czyli obowiązek ono w Polsce jak najbardziej i za granicą również OC. Natomiast dokupmy też autokasko i assistance i to możemy niezależnie dokupić. Jeśli nie kupiliśmy jeszcze do tej pory, to możemy przed wyjazdem o tym pomyśleć, ale sprawdźmy zasięg terytorialny polisy. Autokasko powinno działać w całej Europie, jeśli po Europie podróżujemy, jeśli dalej, to również sprawdźmy, jeśli mamy takie zasięgi, takie plany na nasz urlop, to oczywiście sprawdźmy i assistance, limit kilometrów, bo jeżeli kupimy assistance z limitem holowania na przykład do 500, a pojedziemy do Chorwacji czy do Włoch, to to jest trochę dalej, więc sprawdźmy dokładnie, żeby to ubezpieczenie nas po prostu dobrze chroniło. Więc zasięg terytorialny. I pamiętajmy też, że to autokasko za granicą pomoże nam również w takiej sytuacji, kiedy ta stłuczka nie jest naszej winy, kiedy to ktoś w nas wiedzie, bo procedury tam za granicą są na tyle trudne, możemy być znowu bariera językowa, znowu nie wiemy, co się dzieje, tu jakaś policja i tak dalej. Telefon do naszego ubezpieczyciela, który autokasko, który pomoże w takiej sytuacji, podpowie, co zrobić, jak się zachować, żebyśmy po prostu sobie nie napytali biedy.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A Państwu rzeczywiście polecam, żeby się przed wyjazdem dobrze ubezpieczyć i przyjrzeć temu, jeśli już jakieś ubezpieczenia mamy, aby w wakacje spokojnie wypocząć.